Podczas ostatniego spotkania, kwietniowego spotkania z wójtem gminy Dąbrówno w sprawie budowy wiatraków w dąbrówieńskim obszarze chronionego krajobrazu, najstarsza uczestniczka tego spotkania, pani Tatiana Szpakiewicz, bardzo źle się poczuła. Niezbędna była natychmiastowa pomoc pogotowia. Na szczęście wszystko jest już dobrze, a to, co chciała pani Tatiana powiedzieć, niech powie wam sama.
Pani Tatiano, wszyscy się przejmowaliśmy, co się ze zdrowiem działo po tym słynnym spotkaniu w Dąbrównie, które zakończyło się jak się zakończyło. Wójt skapitulował, uciekł. No ale ty pierwsza opuściłaś to spotkanie, źle się poczułaś. Czy wszystko już w porządku? Dobrze?
No w tej chwili w porządku, ale ja byłam tak zne-, no, wytrącona z równowagi absolutnie. Postawą właśnie wójta, twarzami tych radnych, takich bezradnych, takich jeszcze ta pani, która no, chce stawiać te, ta pani Przedpełska
Na jej polach, tak? Gdzie mają stanąć.
na, jej, na swoich polach, tak.
Mhm, mhm.
Ludzie, którzy mają pieniądze, mają dzieci. Nie wiem, jak wychowują te dzieci, ale nie mają żadnej sympatii dla przyrody, dla ptaków, dla ludzi, którzy otaczają ich pole i mieszkają tam. Nic ich nie obchodzi, tylko pieniądze, pieniądze i jeszcze raz pieniądze.
No właśnie, gmina Dąbrówno jest jedną z biedniejszych w powiecie ostródzkim, ale czy ona musi być bogata? Przecież tu jest y, obszar chronionego krajobrazu. Ty mieszkasz w miejscu jednym z najpiękniejszych w, w gminie Dąbrówno y, i widok na te wiatraki z tej nieruchomości, z młyna w Leszczu będzie. Y, od ilu lat tutaj mieszkasz?
pięćdziesiąt jeden rok.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden lat. A wcześniej w Starych Jabłonkach.
Tak. A przeciw tak.
Tak, czyli,
A jeszcze przedtem nad Zalewem Wiślanym w Leśniczówce.
czyli do pięknych krajobrazów przywykłaś przez całe życie.
Przywykłam i trzeba to szanować, kochać, ochraniać, a nie niszczyć. A co oni wyprawiają?
Zgadzam się.
Co oni wyprawiają dla głupich pieniędzy?
Dokładnie.
Skandal.
Tatiana, dużo zdrówka i damy radę, wygramy to, ochronimy naszą gminę.
Musimy, po prostu musimy, jest to naszym obowiązkiem. Po prostu obowiązkiem człowieka, który wie, co znaczy przyroda, co znaczy swoboda i normalne życie, a nie kasa, kasa i kretyni naokoło.
Tak, tak. A poza tym te wiatraki to akurat wiemy, że to szemrany interes, więc co tutaj jest?
A to, to jest to jest bandytyzm.
Będziemy się bronili do upadłego.
Po prostu bandytyzm z zachodu i nic więcej.
Też tak uważam. Też tak uważam. Tatiana, no wszystkiego najlepszego. Życzymy zdrówka.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, że ludzie rozumieją, wspierają i tak bardzo, bardzo dużo było ludzi dobrej, dobrej woli, jak to się mówi.
Tak.
Nareszcie obudzili się.
Tak i będziemy się tego trzymali.
Również.
W ogóle jesteście tacy,
No żeby więcej takich zawałowych stanów nie było.
żeby było.
Ale wójt zmięknie, nie będzie, nie zrobi nam tego, nie postawi tych.
Wystarczy zmienić wójta i będzie już dobrze.
Ciekawa jestem.
No jak nie, to wójta zmienimy, dokładnie.
A powiedz mi, a czy będzie teraz jakieś zebranie, posiedzenie jakieś takie?
Referendum <laughs> też się może odbyć. Oczywiście, oczywiście, że będzie, oczywiście, że będzie.
Będzie.
I my tutaj teraz było przygotowane trochę słabo, bo nie było na przykład mikrofonu, na co ludzie narzekali bardzo. Nie było wody, nie było, no.
I wody zim, zimnej wody.
No przecież prosiłaś o wodę, nikt tobie jej nie dał, no nie było.
Nikt.
E, my weźmiemy wodę ze sobą, my weźmiemy swoje nagłośnienie.
Ja też przyniosę wody.
E, był problem, bo tutaj próbowali przekrzyczeć inwestorzy, znaczy pracownicy inwestora, pan wójt mówił i prosił cały czas, że chce dalej mówić, a ludzie nie mieli odpowiedzi na pytania, w związku z czym my weź, weź, będziemy mieli ze sobą swój głośnik z mikrofonem i mamy nadzieję, że ktoś, kto będzie prowadził wtedy to spotkanie i kiedy będzie przekazany ten głos dla, dla mieszkańców, to wtedy, to wtedy będzie słychać, kto co chce powiedzieć.
Tak. Sprzęt, będzie sprzęt. Jak dziadkowi smakowało? Mieszkańców, tak. I co, co kto ma y, powiedzieć, tak.
Tak. Tak.